Kolejny odcinek Samoobrona dla nas, tak powiem. Mieliśmy wcześniej już kilka obron przed uchwytami. Dzisiaj troszeczkę ciekawego treningu ruchowego z wykorzystaniem przyrządu i rękawic. Ja bym tego nie nazywał, że to jest ten klasyczny boks czy kickboxing. Po prostu techniki zapożyczone z tych y, form walki sportowej. Przy okazji, że służą do samoobrony, to są również świetnym ćwiczeniem y, takiej aktywności ruchowej, wspomagające y, usprawnienie naszych wszystkich modułów y, ciała. Pierwsza sprawa, na początku bardzo wolno, bawimy się, może być do muzyki. Kiedyś to robiłem, aerobox się nazywało. Nic, żadnych takich naprężeń. Co prawda ja pokażę bardziej dynamicznie, ale normalnie to musi być zabawa. Raz, luźno pracujemy. Raz, raz. Raz, raz. Wdech, wydech. Ta koordynacja przy tego typu wysiłku jest bardzo tutaj ważna, żeby skoordynować oddychanie z pracą serca, czyli wdech przed wykonaniem uderzeń, wydech w trakcie wykonywania już końcowego fazy ruchu. No i tutaj znowu się nam trochę kłania tutaj fit. Rozluźnienie całego ciała przed wykonaniem, praca bioderek, kolan i dopiero w ostatniej fazie jest to naprężenie, później znowu rozluźnienie, żeby nie przeciążać pracy serca, naszego układu naczyniowo-sercowego. O. I luz. Raz. I luz. Raz. I luz. Raz. I luz. Oczywiście nie, nie biję na hama. I teraz <coughs> mieliśmy już tam te techniki na przykład uchwytu z boku. Znaczy nasza imaginacja, że możemy lekko podbić, przejść, prawda, przejść i uderzyć. To jest no, w rękawicy, a jest dosyć duża siła uderzenia, co dopiero bez Rękawicy golą, gołą pięścią. Oczywiście tutaj spostrzeżenie, trzeba uważać przy skrętach, bo jednak trzeba być do nich przygotowany, lekko wysportowany. Czyli tutaj pokazuję ćwiczenia, które są bardzo istotne. My w większości te ćwiczenia robimy przy Thai Fit. O, raz, dwa w lewo, żeby nie robić tych mocnych skrętów, takich dynamicznych na kręgosłup i otaczające ścięgna i mięśnie, bo można mieć poważne mikrourazy, bo tutaj wszędzie jest praca ciałem. Raz, o, raz, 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 raz. No. Jak? Może być? Dobra.